Od prawie 2 miesięcy w szkołach trwa nauka online. Odbywa się ona w różnorodny sposób. Najczęściej nauczyciele korzystają z e-dziennika i wysyłają do uczniów wiadomości tekstowe. Są też tacy, którzy wykorzystują serwisy społecznościowe, komunikatory i platformy edukacyjne. Zdalne lekcje z wykorzystaniem jednej z takich platform edukacyjnych prowadzone są w klasie trzeciej D z Łukowskiej Jedynki. I na jedną z takich lekcji zaproszona została kamera Master TV.
Dzieci, witam Was po weekendzie. No i zabieramy się od razu do ciężkiej pracy. Widząc Was, jestem zachwycona Waszym wyglądem. Dlaczego? Zaraz wszystko opowiem, dlaczego poprosiłam, żebyście tak się ubrały. Posłuchajcie, jak się nazywa taki budynek, w którym zobaczysz scenę, kurtynę, krzesła tam stoją rząd za rzędem, a ja tam z wami na przedstawieniu będę. Co to jest? Proszę mi powie Blanka.
Teatr.
Teatr. Wcześniej pracowałam z dziećmi na Skype'ie, ale czułam taki niedosyt, ponieważ nie ukrywam, ja widziałam tylko czworo dzieci, tęskniłam za nimi, uważam, że oni za sobą tęsknią. I po prostu również tu dzięki moim wspaniałym rodzicom z klasy, którzy widzieli również moją pracę, że muszę pracować w czteroosobowych grupach codziennie i zajmowało to bardzo dużo czasu. Ja też nie ukrywam, że się po tym czułam wyeksplodowana, więc zaproponowano mi pomoc, żeby popracować na platformie Zoom, z czego jestem niesamowicie zadowolona.
W przeprowadzaniu lekcji w taki właśnie sposób wychowawczyni trzeciej D pomaga tata jednej z uczennic.
My lubimy pomagać tutaj lokalnej edukacji i pani Bożenka prosi o pomoc, ustalić ten Zoom, tego uruchomić dla jej grupy i chętnie pomogliśmy tego uruchomić dla niej, dla nasze dzieci, dla tej grupy. I te lekcje naprawdę są bardzo podobne, tak jak na sali lekcyjnej. Możemy udostępnić materiałów, te dźwięk z płyty CD na przykład, więc naprawdę to jest bardzo podobne, tak jak na żywe lekcje. To jest naprawdę fajny sposób przez te czasy kontynuować edukację i taki pomysł mieliśmy od początku, że trzeba kontynuować i dać dzieci te lekcje po prostu przez ten czas.
Na prowadzone w ten sposób zajęcia można również zaprosić gości. Na lekcji w trzeciej D poświęconej teatrowi gościł wirtualnie Mikołaj Gajowy, uczeń jedynki, który występuje w Teatrze Roma.
Występowałem w spektaklu Piloci. Niestety on się już skończył. Można go obejrzeć na platformie Player. I gram w Księdze Dżungli.
Ja jeszcze mam do Ciebie, Mikołaj, taką prośbę.
Ja powiedziałam tu dzieciom, że aktor musi być, no wiadomo, bardzo mądry, ale przede wszystkim co musi mieć? Powiedz nam, co musi mieć? Nie to, że musi się nauczyć na pamięć całej swojej roli, to co jeszcze musi mieć?
Musi być wycharakteryzowany, musi być po prostu nauczony tego wszystkiego, musi wiedzieć, kiedy wejść na scenę, wiedzieć, to jest bardzo ważne.
Dobrze, a jeszcze mnie interesuje, czy ważna jest dykcja, sposób mówienia?
Bardzo.
Tak.
Bo jeżeli powie się zrozumiale, to widz zrozumie. Jeżeli powie się nie, to nie zrozumie widz.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
<laughs> Kto jeszcze?
Ja.
Konrad, proszę.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Dobra, super. Kto jeszcze chce? Tylko tak troszeczkę szybciej. No Mikołaju, proszę.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Jak nauczyciele i uczniowie radzą sobie w czasach epidemii, kiedy szkoły są zamknięte?
Musimy sobie radzić, a przy tym mnie jest łatwiej to robić, ponieważ ja mam jedną klasę i ja mogę sobie jakoś poradzić, a tutaj naprawdę wiem, że nauczyciel, który ma kilka klas razem, jest to ciężko. A ja chcę jeszcze jedno podkreślić, że ja mam takiego farta i takie szczęście, że akurat mam takie dzieci i naprawdę tak fajnych rodziców, którzy o co poproszę, zakładamy taką aplikację, tak. I akurat mamy wszyscy komputery, laptopy. No myślę, mam szczęście po prostu, a w niektórych klasach tak nie ma, no bo wiadomo, różna jest sytuacja, że może nie być tego komputera. A tutaj cieszę się, że mogę dzięki też tym rodzicom tak pracować, jak pracuję. Lena, powtórz na głos.
Reżyser.
Proszę, powiedz nam, Mikołaj, co robi reżyser? Króciutko.
Reżyser to osoba, która dobiera aktorów, udziela wskazówek, zamawia muzykę, decyduje o prawie wszystkich szczegółach związanym z przedstawieniem. Robi castingi, organizuje.
Przeczytaj mi na głos, Pola.
Scenograf.
Scenograf, właśnie. Mikołaj, proszę nam powiedzieć właśnie, jaka jest rola scenografa? Na pewno ważne. Powiedz nam, co robi?
Rola scenografa polega na tym, że projektuje dekoracje i zajmuje się wyglądem sceny.
Zdalne nauczanie ma potrwać jeszcze co najmniej do 24 maja.